C.S. Lewis, Opowieści z Narnii, Lew, Czarownica i Stara Szafa. Rozdział pierwszy. Łucja zagląda do szafy. Było raz czworo dzieci. Piotr, Zuzanna, Edmund i Łucja. Opowiem wam o tym, co im się przydarzyło. Podczas wojny wysłano je z Londynu na wieś, aby były bezpieczne w okresie bombowych nalotów na miasto. Zamieszkały w domu pewnego starego profesora, który żył w głębi kraju, na wsi, 10 mil od najbliższej stacji kolejowej i 2 mile od najbliższej poczty. Profesor nie miał żony i mieszkał w wielkim starym domu ze swoją gospodynią, panią McCready, i jej trzema pomocnicami. Jeżeli chcecie już wiedzieć, to nazywały się Ivy, Margaret i Betty, ale w tej historii nie odegrały większej roli. Profesor był bardzo stary i miał krzaczastą białą brodę, która łączyła się z równie siwą czupryną, a rosła tak gęsto i obficie, że na twarzy pozostawało już niewiele wolnego miejsca. Dzieci szybko go polubiły, choć przy pierwszym spotkaniu w drzwiach starego domu wydał im się postacią tak bardzo dziwaczną, że Łucja, która była najmłodsza, trochę się go przestraszyła, a Edmund, który był następny w kolejności wieku, o mało nie wybuchnął śmiechem. Uratowała go chusteczka, w której ukrył twarz, udając, że wyciera nos. Pewnego wieczora, kiedy dzieci powiedziały już profesorowi dobranoc, pobiegły na górę do swoich sypialni. Tyle było jednak spraw do omówienia, że przed położeniem się do łóżek chłopcy przyszli do pokoju dziewczynek na krótką naradę. No, to nam się udało, nie ma co, powiedział Piotr. Założę się, że tu będzie fantastycznie. Ten stary pozwoli nam na wszystko, co tylko nam przyjdzie do głowy. Uważam, że to strasznie miły staruszek, powiedziała Zuzanna. Och, dajcie spokój, przerwał im Edmund, który był już zmęczony, a pragnął sprawiać wrażenie niezmęczonego, co zawsze wprawiało go w zły humor. Przestańcie tak gadać. To znaczy jak gadać? Spytała Zuzanna. A w ogóle powinieneś już leżeć w łóżku. Próbujesz przemawiać jak mama, powiedział Edmund. A kim ty właściwie jesteś, że mówisz mi, kiedy mam iść do łóżka? Sama sobie idź do łóżka. Myślę, że lepiej będzie, jeśli wszyscy pójdziemy już spać, wtrąciła się Łucja. Jak usłyszą, że jeszcze rozmawiamy, będzie awantura. Nie będzie żadnej awantury, powiedział Piotr. Mówię wam, że to taki dom, w którym nikt nie będzie sobie specjalnie zawracał głowy tym, co robimy. A zresztą i tak nas nie usłyszą. Z jadalni idzie się tu prawie 10 minut przez te wszystkie korytarze i schody.
Co to za dziwny odgłos? Spytała nagle Łucja. Nigdy jeszcze nie była w tak dużym domu i na samą myśl o tych wszystkich długich korytarzach z rzędami drzwi wiodących do pustych pokojów ciarki przebiegły jej po plecach. To tylko jakiś ptak, głuptasie, powiedział Edmund. To sowa, powiedział Piotr. Wygląda mi na to, że trafiliśmy do prawdziwego raju dla ptaków. Jeśli chodzi o mnie, to idę do łóżka, a wam radzę zrobić to samo. Od jutra rozpoczynamy badanie okolicy. W takim miejscu można znaleźć rzeczy, o jakich wam się nie śniło. Widzieliście te góry w pobliżu? A te lasy? Tu mogą być orły, mogą być jelenie i jastrzębie. Borsuki, dodała Łucja. Lisy, dodał Edmund. Króliki, dodała Zuzanna. Ale następnego ranka obudziło ich monotonne bębnienie deszczu, tak gęstego, że przez okno nie było widać ani gór, ani lasów, ani nawet strumyka płynącego przez ogród. Oczywiście musi padać, stwierdził Edmund. Właśnie skończyli śniadanie z profesorem i byli już na górze, w pokoju, który im przydzielono. Był to długi, niski pokój z dwoma oknami wychodzącymi na dwie różne strony świata. Och, Edziu, proszę cię, przestań narzekać, powiedziała Zuzanna. Stawiam 10 do 1, że przejaśni się w ciągu godziny. Tymczasem nie jest tak źle. Mamy radio i mnóstwo książek. Jeżeli chodzi o mnie, to na razie nie skorzystam, wtrącił Piotr. Zamierzam najpierw dokładnie zwiedzić ten dom. Wszyscy chętnie na to przystali i tak zaczęły się ich przygody. Dom był pełen zakamarków i niespodzianek. Wielki, z rodzaju tych wielkich domów, co to zdają się nigdy nie mieć końca. Jak można było się spodziewać, kilkoro pierwszych drzwi, które otworzyli, wiodło do pustych sypialni. Wkrótce jednak doszli do bardzo długiego pokoju pełnego obrazów na ścianach. Odkryli tu kompletną starą zbroję. Dalej był pokój obity zieloną tkaniną ze stojącą w rogu harfą, następnie przejście prowadzące 3 stopnie w dół, a potem 5 stopni w górę, za nim niewielka komnata z drzwiami na balkon, a dalej cały szereg połączonych ze sobą pomieszczeń z półkami pełnymi książek, przeważnie bardzo starych. Niektóre z nich były z pewnością większe od Biblii w kościele. Wkrótce potem dotarli do prawie pustego pokoju, w którym stała stara szafa z dużym lustrem w drzwiach. Nie było tu nic więcej, jeśli nie liczyć martwej muchy na parapecie. Tu nic nie ma, stwierdził Piotr i wszyscy poszli dalej. Wszyscy oprócz Łucji, która pomyślała sobie, że warto by na wszelki wypadek sprawdzić, czy drzwi szafy nie dadzą się otworzyć, choć była prawie pewna, że będą zamknięte. Ku jej zdumieniu otworzyły się z łatwością, a na podłogę wypadły dwie kulki naftaliny.
Kiedy zajrzała do środka, zobaczyła rząd wiszących płaszczy. Były to przeważnie futra, a trzeba wam wiedzieć, że dla Łucji nie było nic milszego nad zapach i dotyk futer. Nie wahając się ani chwili, weszła do szafy i zanurzyła się w futrach z rozkoszą, wtulając w nie twarz. Oczywiście nie zapomniała o pozostawieniu otwartych drzwi, ponieważ wiedziała, że to bardzo głupio przypadkowo zamknąć się w szafie. Postąpiła krok czy dwa w głąb i stwierdziła, że wewnątrz jest jeszcze drugi rząd płaszczy. Tutaj było już prawie zupełnie ciemno i Łucja wyciągnęła ręce przed siebie, by nie uderzyć głową w tylną ścianę szafy. Zrobiła jeszcze jeden krok naprzód, potem jeszcze dwa lub trzy, wciąż spodziewając się, że końcami palców dotknie drewnianej ściany. Ale nic takiego nie nastąpiło. To musi być naprawdę ogromna szafa, pomyślała, posuwając się wciąż dalej i rozgarniając miękkie futra, aby zrobić sobie miejsce. Nagle zauważyła, że coś skrzypi jej pod nogami. To chyba kulki naftaliny, pomyślała i schyliła się, chcąc namacać je ręką. Ale zamiast twardego i gładkiego drewna podłogi wyczuła coś miękkiego, sypkiego i zimnego. To bardzo dziwne, powiedziała do siebie i zrobiła jeszcze krok lub dwa. Teraz jej twarz i ręce przestały wyczuwać miękkość futer, a napotkały coś twardego i szorstkiego, a nawet kłującego. Ależ to zupełnie przypomina gałęzie drzew! Wykrzyknęła i nagle zauważyła jakieś światło. I to wcale nie kilkanaście centymetrów przed sobą, tam gdzie powinna być tylna ściana szafy, lecz w oddali. W chwilę później zdała sobie sprawę, że stoi pośrodku lasu. Jest noc, pod nogami ma najprawdziwszy śnieg, którego płatki wirują w powietrzu. Łucja trochę się przestraszyła, ale jednocześnie była ciekawa i podniecona. Spojrzała przez ramię za siebie. Między czarnymi pniami drzew wciąż widziała otwarte drzwi szafy, a nawet kawałek pustego pokoju. Oczywiście zostawiła drzwi otwarte, ponieważ pamiętała, że to bardzo głupio zamknąć się w szafie. Wyglądało na to, że w pokoju nadal jest dzienne światło. Gdyby coś było nie w porządku, zawsze mogę wrócić. Uspokoiła się i zaczęła iść przez las, skrzyp, skrzyp po śniegu, ku dziwnemu światłu przed sobą. Kiedy po blisko 10 minutach doszła do światła, przekonała się, że to świeci latarnia na słupie. A kiedy tak stała i patrzyła na nią, rozmyślając, skąd się wzięła latarnia w środku lasu i co robić dalej, usłyszała odgłos zbliżających się kroków. Wkrótce potem bardzo dziwna postać z parasolem wynurzyła się z pomiędzy drzew i weszła w krąg światła rzucany przez latarnię.
Dziwna istota była tylko trochę wyższa od Łucji. Od pasa w górę przypominała człowieka, ale jej nogi były nogami kozła, pokrytymi czarną, połyskującą w świetle latarni sierścią, a zamiast stóp miała najprawdziwsze kopytka. Miała też ogon, choć w pierwszej chwili Łucja go nie zauważyła, ponieważ był elegancko przewieszony przez trzymający rozłożony parasol rękę, zapewne po to, aby nie ciągnął się po śniegu. Szyję otulał czerwony wełniany szalik, a jej skóra miała również lekko czerwoną barwę. Twarz wędrowca była dziwna, lecz miła. Miała krótką, ostro zakończoną bródkę i kręcące się włosy, z których wystawały dwa małe różki. W jednej ręce, jak już powiedziałam, trzymał otwarty, biały od śniegu parasol, a w drugiej kilka paczek owiniętych w brązowy papier, jakby wracał z zakupów przed Bożym Narodzeniem. Był to faun. Kiedy zobaczył Łucję, tak gwałtownie podskoczył z wrażenia, że wszystkie paczki wypadły mu z rąk. Boże miłosierny! Wykrzyknął.